Hejka, dzisiaj chciałam zrobić tutorial, bo to jest jedynie mój drugi odcinek na shorts, znaczy się. Jak zrobić naklejkę. No, podstawowa rzecz, no to każdy wie, kartka. I najpierw narysujcie sobie wzór. Ja sobie wezmę laskę. Może też i będę robić muzyczki. Tak to może być. Gdyby chciał to pokolorować, no to może. Ja ogólnie sobie pokoloruję. Tylko że będzie to różowy. Przebijalny mazak. Tylko chwila. To jest bardziej taki ala rudawy. Nie, taki jednak, taki bardzo, taki fajny różowy. Od waszej strony to jest taki ale pomarańczowo-czerwony. Ja ogólnie w ławce musiałam dzisiaj siedzieć sama. I dosłownie mój kolega z klasy wstał, poszedł pod tablicę i powiedział, ile to jest? Jest 6 plus 7 i nagle takie każdy, wszyscy 6, 7. I nagle on powiedział, nie no, tak naprawdę to jest 13. I ogólnie mam mleczko Flafa. I ogólnie to wesołych świąt, bo za niedługo mogą być święta. Otóż tak się prezentuje moje narysowanie.